Siema, siema, witam na odcinku z trapowania. Generalnie kilka osób zabiliśmy, jednego typusia wypuściliśmy. No i co, zostawcie 50 lajków, to dam wam TXT. No i co, sub, like, dzwoneczek. No i zapraszam do oglądania, elo. Najebie mu do dupy. A we dwóch mnie biją! Aha. A więc to tak. Dobra. Zdupiam stąd. Ej, przypał what the fucka.
Co?
No.
Wiesz co trzeba.
<laughs> Też się odezwałam, nie wiem czemu. Co? Nic.
Przypał what the fucka, idź na gringo.
Co, ja jestem na gildii tutaj. Seba 3, 3, 2 mnie goni.
No kurwa, idź, bo mnie trzech goni, no.
No mnie też kurwa trzech goni, Jureczka idź tam.
Dobra, ja mogę iść na gringo. Idę.
Poreczka, pójdź.
Nie, dwóch mnie teraz goni.
Idę, idę.
Będzie trap roku.
No.
Powiedz, jak będziesz.
Jestem.
Trap, kurwa.
Jesteś? Ale na przycisku?
Jestem.
Trapowy banger.
Tak, na przycisku.
To na shifcie i z łapką stój, wiesz jak jest.
Tak, tak, wiem, jak to się robi.
Dobra, przygotuj się.
Dobra.
No nie, <laughs> mi się pało.
Jestem gotowa. <laughs> Nie wiem się.
Dobra.
Pul? Padł.
Czekaj, kurde.
Wiesz co, bo tam cały czas ma jedną kratkę. Czyli może się bugować. O, dobra, już. Dobra, w końcu. O chuj, jednak nie. <gasps> Jeszcze ja bym jebnął.
Plus 160.
Ja zapomniałem hasła do szłapa.
O cholera. Adam Małysz.
Jestem, jak coś.
Jesteś już na przycisku?
Jestem.
Kurczę, tak szybko? No, wyśmienicie z twojej strony. Dobra, to jest nagrywane tutaj. No i zapraszam, zapraszam za mną. Gonią mnie na paleńce. O nie, Wice tu stoi. Żeby mi nie spłoszył zawodników. A nie, jakaś pała. Dobra, gonią mnie. Uciekajcie. Co to za dziura jakaś jest? No wiedziałem, że tak będzie. Zjem odstraszacza. I już tutaj z knoka damage. Ajajaj, no niedobrze, panowie. Na przycisku?
Jestem.
Dobra, przygotuj się.
Co, z kim grasz? Z kim?
Pul. Padł. Super.
Dobra, idę go bić.
Dobra, spierdalam.
Wykwintnie. Pizna.
Dobra, idę sobie to naprawić.
O, zabiłeś go.
Zabiłem.
Nice.
Nice.
Super.
I zapomniałem hasła do szłapa.
O cholera. Dobra, już jest nagrywanie.
A skąd pomysł na nick Gejzer?
Nie wiem, tak o.
No bo jest gej, dodał 0. Bo jest 0. <laughs> Nie no, żartuję.
<laughs> Boże.
Ech, dobra, znowu trzech mnie goni. Co za... Biegnę.
A jaka gildia?
Jakieś gasy, ty.
O Boże.
O kuźwa, polecę do fosy. Dobra, gejzer, to jednak możesz już iść na trapa.
Taki no life, kurwa.
Ej, bo coś mi laguje, nie wiem czemu. Dobra, przygotuj się.
Cicho, cicho, bo nagrywam.
<laughs> Ej, bo mnie odknokowują dziady od gringo. Pul. Wleciał, Boże, ale to takie było...
Padł.
Poleciał, panowie!
I zapomniałem hasła do szłapa.
O cholera. Dobra, lecę na gringo. Biją mnie, ale pały. Dobra. Uciekam na gringo. Dobra, zjem sobie refila. Coś czuję, że może się to udać. Ale ta jeden się boi. Dobra, wezmę, że kilo w łapę. I na tego. Pul. I poleciał, łatwo. Zajebiście. Super, super. Kurde, ale...
Co? O.
Asysta. Chłop se budował drzewkę poza kubem i go podkopuje pałę.
Znaczy nie jebanie to jest.
I zapomniałem hasła do szłapa.
O cholera. <laughs> Nagrałem to. <laughs> Serio.
Nie. Ej, serio.
No może być.
Nie.
Polizał! Zabiłem go! Ale wrzucę to z głosem, ty.
Nie, nie.
Proszę, proszę.
Kiedy montowanko?
Za niedługo, za niedługo.
Albo w sumie dobra, beka robię.
Zabiłem go. <laughs>
Teraz zapomniałem.
A akurat nagrałem i zabiłem, nie? Więc zajebiście się złożyło. Tylko że
On klika cały czas. Wiksa klika.
wyrzucę go z gildii, jak utrudni.
Wiem, go Kurde, nie ma PvP, bo bym go knoknął do dziury.
Ty, no bo goni mnie diaksowy, jak on spierdoli, to serio go wyrzucę.
Dobra, nie, już jest.
Poszedł sobie?
Tak.
O chuj, dostałem z fajerki. Ale goni mnie, goni mnie, no bo wiesz, jak widzi żelaka, to jest napalony.
Czemu ci debile stoją w żółwiu we dwoje?
Nie wiem, wyjebane na nich. Ale goni, goni. Schowam się za krzaczkiem. Uda mnie ogara. Dobra, bo mam 100 kratek. Akurat mam blisko zawodnika. Ochotnika do wlecenia w trapa. Proszę się przygotować. Pul. I siedzi, to jakie to jest proste, Boże. Idź go bij. Co robimy?
A mogę go zabić? A nie, teraz jadł koksa, to jeszcze nie.
No nie no, jak go zapraszamy na TS-a, to nie zabijamy. To wybierz w sumie. Klikaczu.
A on pisze, czekaj. Dogadamy się.
Ale chcesz go zabić? Bo jak nie, to kurwa zabijamy go.
No ja bym go zabił.
No to dawaj, klepiemy go. Nie ma czasu. Zwaliłem, że tego wiadra nie wziąłem.
Zajebałeś wiadro?
Nie, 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 nie. Dobra, koksik ojedzony.
Kamil może nie, ale ja tak.
Ty, jeden tam stoi przy gringo. Co, oni wiedzą?
Dawaj.
Dobra, przygotuj się. Pul. Wpadł. No i kolejny, łatwo całkiem.
Szczerze? U kogoś pograć.
<laughs> Ty, to jest jakiś napaleniec. Nagrzaniec. Biegnie na mnie jak wściekły. O nie, zdradziłem się. Dobra. Bądź na pulu, pylysy.
No.
Pul.
Czyli co ma zaśpiewać? Jedzie dzielnicowy?
Tak.
<laughs> Witam gracza.
No halo.
Zawitał pan do nóżek i <laughs> możesz teraz przeżyć, ale musisz pioseneczkę zaśpiewać.
No wiem, zauważyłem. Kurwa, mogę ci temy dać.
Co możesz dać?
I temy, bo kurwa, braciszek jest obok ciebie, będę obok brata śpiewał, wiesz co chodzi.
No dobra, itemy też mogą być.
To taki wstyd trochę przed bratem.
Dobra, ale to musisz ale musisz się jakoś wykazać, nie? To nawet kurde żart jakiś opowiedz chociaż.
Jakiś żart.
No jakiś taki śmieszny.
Dobra. Czemu blondynka jak idzie do toalety, to zostawia drzwi otwarte?
<laughs> A może jakiś lepszy? Masz w rękawie?
A o czym mogę na przykład? Nie wiem.
No nie wiem, o wszystkim.
Albo ja po francusku no wiem, po polsku nie znam żarty.
Mhm.
Kurwa, bo ja z Belgii jestem i po polsku to nie zgadam często.
No dobra. To powiedz po francusku, żeby subskrybowali kanał i cię wypuszczam.
Jaki kanał KamilooS?
KamilooS, no, no, no.
Okej, abonnez-vous à la chaîne KamilooS.
O, dobra. <laughs>
Ona pójdę.
I na spawna.
No, no.
Dobra, dzięki chłopacy.
Zapraszamy ponownie.
Miłej gry. <laughs> Dobra, może skorzystam. Siema.